Jest szalona, niesamowicie szybka, warczy, strzela. Nareszcie prawdziwa Cupra VZ. A jednocześnie bez problemu nadaje się do jazdy na co dzień. Zapraszam na test. Cześć wszystkim, z tej strony Kamil. Witam zza kierownicy samochodu, który takim typkom jak ja, opowiadającym wszem i wobec, że crossovery to nie, bo się nie prowadzą i tak dalej, to mówi: potrzymaj mi kanister z benzyną, a może lepiej dwa, bo okazuje się, że coś wyższego, jednocześnie szybszego, ale też na co dzień. Da się to połączyć? No są tacy, którzy próbują. Są też tacy, którzy próbują kupić używany samochód, wierząc ślepo w to, co powiedział im sprzedający. Bo przecież nic nie było bite, lakierowane dla odświeżenia. Aha, i właśnie od tego jest carVertical, czyli partner kanału i wasze zabezpieczenie przed zakupową wtopą. Sprawa jest banalnie prosta. Wpisujecie VIN, pobieracie raport i jedziemy na przykładzie tego Golfa. Od razu widać, że przebieg to ściema. Klik i proszę, 90 tysięcy w 23, a potem 64 w 24. Co prawda samochód na szczęście nie jest kradziony, ani poszukiwany, nie jest żadnym zabezpieczeniem kredytu, ale rzuciło mi się w oczy, że miał uszkodzenia, to lecimy ze zdjęciami. No właśnie. Zastanówcie się, patrząc na to, czy chcielibyście, aby tak wyglądał w przeszłości wasz samochód. Te zdjęcia się łatwo ogląda, bo to jakieś obce auto, ale pomyślcie, że nie sprawdziliście i kupiliście. Dlatego pamiętajcie, że lepiej kliknąć kilka razy i się uspokoić, niż potem żałować. A jeśli klikniecie w link pod filmem albo wpiszecie hasło AutoMoto, to jeszcze dostaniecie 30% zniżki na raport. Polecam. Dobra, ale co to w ogóle jest ten prawdziwy Formentor VZ? Zacznijmy od wymiarów, abyśmy wiedzieli, z jakiego rodzaju crossoverem mamy do czynienia. A ma on 4451 mm długości, 1839 szerokości i 1511 mm wysokości. Rozstaw osi to 2680 mm. Cupra Formentor dostępna jest w wielu wariantach napędowych. Znajdziemy tu czyste benzyny, miękkie hybrydy, pluginy, jest nawet diesel i przede wszystkim trzy wersje szczycące się emblematem VZ. Pierwsza z nich to testowany jakiś czas temu plugin o mocy 272 koni, druga to dwulitrowe 265-konne TSI, a na szczycie zasiada, jak to przed chwilą określiłem, prawdziwe VZ, czyli testowany dziś wariant z napędem na 4 koła.
Co konkretnie skrywa pod maską? Topowy wariant Formentora to benzynowe, czterocylindrowe, dwulitrowe TSI generujące 333 konie mechaniczne i 420 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Samochód rozpędzi się do 250 km na godzinę, a czas od 0 do setki to 4,8 sekundy. Ok, to podstawa jest. A teraz pytanie, czy w ten samochód to wy się w ogóle zmieścicie? Zaglądamy do bagażnika. A ten skrywa 420 litrów pojemności, czyli aż 75 więcej niż w wersji plug-in. Do tego podwójna podłoga z kilkoma niedużymi schowkami. To teraz kanapa i moje 182 cm i jest naprawdę świetnie. Chociaż uważajcie na twarde obicia foteli. Na stopy nie jest źle, ale już nie rewelacyjnie. I jeszcze raz podkreślę, bo warto, przed kolanami kapitalnie. Dobrze jest też nad głową, mimo dużego, podobającego mi się bardzo dachu panoramicznego. A jeszcze bardziej podoba mi się trzecia strefa klimatyzacji. Są porty USB, ale jest też ogromny tunel. To jeszcze 192 cm Grzesiek.
Na stopy mogło być więcej, ale nie jest najgorzej. Na nogi całkiem wygodnie, komfortowo. Nad głową jest ok, pomimo szklanego dachu.
To tył załatwiony. Standardowo zapraszam do przodu, chociaż tutaj bardzo dużo czasu to nie spędzimy, bo byliśmy tu już kilka razy. No bo zobaczcie, czy Formentor w wersji VZ jakoś szczególnie różni się od tych, nie wiem, na przykład 1.5? Niespecjalnie. Ciężko nie zauważyć tutaj telewizora, no bo to już niedługo będzie miało takie rozmiary. Oczywiście te dwie grupy, jedna bardzo duża, czyli wypad z tym, i ta druga mniejsza, do której ja się powoli, trochę wstyd, ale powoli zaczynam się zaliczać, że im większe to, tym łatwiej w to trafić, bo nie ma jakichś takich minimalnych ikonek, gdzie tam temperatura, gdzie cokolwiek. Pomimo tego, że na przykład tutaj mamy te, to nie są przyciski, no możemy sobie to dotknąć, przejechać palcem lewo, prawo, zmienić temperaturę, czyli takie powiedzmy dotykowe, ale to wszystko jest duże.
Powiem tak, są takie systemy multimedialne łączące też w sobie obsługę na przykład klimatyzacji, dotykowe, które nie to, że lubię, ale mniej mi przeszkadzają. I ten przeszkadza mniej. Cała reszta to wszystko jest szybkie, to wszystko jest intuicyjne, to wszystko jest fajne, pod warunkiem, że działa. No bo nie działa zawsze. Ale mówiliśmy o tym milion razy, przypomnę, jeśli ktoś nie widział, Android Auto, Apple CarPlay są i są bezprzewodowe. I one również działają bardzo dobrze, stabilnie, pod warunkiem, że się połączą. A to nie jest takie oczywiste. Słabo nam działał CarPlay, ja to przyznam, ale to była wina tego, że jechaliśmy z Grześkiem dwoma samochodami i one się przełączały, bo ten telefon był tu i tu sparowany. Jak jeździłem na Android Auto, to było dobrze, jak się połączyło. Nie będę tutaj długo zostawał, bo milion razy to pokazywałem. Może chwilę zatrzymam się na zegarach, bo zwracam na to ostatnią uwagę. W Astrze, którą jeżdżę od pewnego czasu, te zegary są tragiczne. To w ogóle nie są zegary, jakiś zbiór cyferek porozrzucanych dowolnie. A tutaj macie kilka ustawień, większość jest fajna. Przypomina to zegary. Jest duża możliwość konfiguracji. To jest ważne. Na zegary się gapimy, szczególnie jak nie mamy head-upa. Ja tu nie mam. Te są super. Bardzo dobry jest też podłokietnik, którego wysokość możemy sobie regulować. Dzięki temu lewa i prawa ręka mogą być na równi po prostu dla różnych osób, a nie jakiś jeden tutaj, że tak powiem, właśnie nieregulowany. No i audio, bo to też muszę powiedzieć. Sennheiser, bardzo fajna firma, bardzo lubię nagłośnienie od tej marki i nie wiem, o co chodzi, bo tutaj, nie wiem, są Cupry z tym nagłośnieniem, gdzie jest dużo lepiej. Tu jest dobrze, ale nie jestem zachwycony. Ten dźwięk nie jest taki czysty, jak to się czasem czy często zdarza przy tym producencie. Mniej basu, ale nie będę też długo o tym gadał, bo chyba bez sensu. Ilu z klientów Cupry zwraca uwagę na dźwięk tak jak ja? Większość powie, że jest super, niech tak będzie. I dobra, zacznijmy zajmować się tym, co tutaj jest najważniejsze, czyli po prostu jazdą. No i ze środka mocno powiązane są z nią fotele. Zobaczcie, to są oczywiście kubełki, czyli nie wyregulujemy sobie zagłówka. Mówię o tym 100 razy, ale trzeba. Nie każdy ma świadomość, bo można wsiąść w salonie, skupić się na tych przyspieszeniach, o których zaraz, i zapomnieć. Polecam jednak nie zapominać. To jest fotel, który Was mocno okala, ale moje zdanie jest takie, że nawet przy moich gabarytach tutaj jest cały czas wygodnie. Jak są zakręty, to ten fotel trzyma. A na co dzień, czy nawet na dłuższej trasie, mnie przynajmniej jest wygodnie. To jest mega ważne, bo nie zawsze tak jest przy kubełkach.
Zanim polecimy do najważniejszego, muszę jeszcze dwa słowa o lakierze. Mamy w Cuprze lakiery zwykłe, mamy metaliki, które kosztują normalnie, poniżej 4000, ale jest tutaj też coś wyjątkowego, czyli trzy lakiery specjalne, matowe. Są one cholernie drogie, bo kosztują prawie 11 tysięcy. Są raczej ciężkie w utrzymaniu, mam tu na myśli ewentualne naprawy po uszkodzeniach, ale są też nieziemsko piękne i nadają tym samochodom niepowtarzalny charakter. Nie wiem, który bym wybrał, bo podobają mi się wszystkie trzy, na czele z dzisiejszym. Wiem jednak, że mimo wszystkich wad osobiście nie wyobrażam sobie kupienia Cupry bez jednego z nich. Bajka. No i teraz mięcho. Mamy Cupry VZ w wersji plug-in. One mocowo, tak procentowo, jakoś bardzo od tego się nie różnią. A faktycznie to są dwa zupełnie różne samochody. Tam też można powiedzieć, no taki samochód plug-in robi wrażenie. Pod 300 koni, mało spala i on naprawdę robi wrażenie. Na papierze. A tutaj każda jazda tym samochodem to może być przeżycie. Można sobie jechać tak jak teraz ja. Nie tutaj. Drive Profile, Comfort. Normalny, zwykły samochód na co dzień. Możecie podwozić dziecko do przedszkola, do szkoły, kogokolwiek. Jeździć spokojnie, komfortowo. To jest zwykły, codzienny samochód. I potem jest tryb Performance. I ten samochód zaczyna być wariatem. Zaczyna być głośniej. Nawet w tym trybie potrafi już strzelać z wydechów. I to jest tryb, który polecam traktować jako taki tryb sport, bo jest jeszcze mocniejszy, czyli Cupra. Ja to włączę. Nie wiem, czy słyszeliście. Strzela z wydechów nawet przy takiej prędkości, przy 40. Odpuszczasz gaz, strzela, burczy, wyje. I w tym się nie da jeździć na co dzień, przynajmniej nie długo. Jak chcesz powariować, najlepiej na torze, no to ten tryb Cupra, bajka, nie wiem, posłuchajcie. Pewnie nie słychać wydechów, ale staraliśmy się to nagrać. Też nie wiadomo po co to burczenie jest podbijane z głośników. No właśnie po co? To i tak burczy. Przełączmy, bo będzie za głośno. Nie wiem po co to jest, bo te wydechy Akrapowicz, one naprawdę brzmią. I tu no właśnie, te wydechy kosztują 19 tysięcy złotych.
Czy opłaca się je kupić? Nie. Ale czy warto? Jasne, że tak. To wszystko jako całość robi wrażenie. Coś niesamowitego. Znaczy, to nie jest coś niesamowitego, tylko w dzisiejszych czasach te wszystkie 1.2, 1.0, jak najmniejsze spalanie, emisja, prąd i takie burczydło. No jaram się, nie będę oszukiwał. Jest tutaj nawet więcej trybów, indywidual, gdzie możemy sobie zmieniać zawieszenie, układ kierowniczy, silnik, skrzynia, to wszystko można, tutaj wszystkim można pokombinować. Naprawdę tych możliwości dostosowania jest pełno, jest nawet tryb off-road i co ciekawe tryb drift. I tu zobaczcie, nawet samochód informuje nas, że to jest tryb tylko na zamknięte drogi dla kierowców dysponujących odpowiednimi umiejętnościami. To anuluj. I lećmy dalej. Przejeżdżam przez próg w trybie komfort. Ja się nie spodziewałem. Byłem przekonany, że będzie twardo, sztywno, będą wypadać plomby. Nie. Normalnie tym samochodem można sobie jeździć po takich progach. Kolejny przejadę w takim większym, wyższym miejscu. Luzik. I właśnie, czy tym się da jechać na przykład w trasie? Wyciszenie. To nie jest cichy samochód. Miejcie to na względzie. Nie jest źle, natomiast jak sobie zrobię głupie porównanie. Szczególnie jak usłyszycie, ile ten samochód kosztuje, bo 3 razy więcej niż Astra, którą jeżdżę. To ten jest 3 razy droższy, a Astra jest 3 razy lepiej wyciszona. I nie chodzi tylko o tego akrapa. Tu jest trochę głośno. Musicie to mieć na względzie. No i kolejna rzecz, spalanie. I tu jest tak, nie wiem czy dziwnie, no ciekawie. Da się tym samochodem spalać, nie wiem, 7 litrów. Gdzieś tam pod miastem wolno, da się. Tylko ja tak nie umiem. Udało mi się, jak chciałem zobaczyć. Każda moja jazda, miasto, autostrada, wszędzie, średnio, to jest zawsze naście litrów. Tylko no, możecie się domyśleć, że ja tutaj najspokojniej nie jeździłem. Jak starałem się sprawdzić, ile to może spalać, bez szaleństw. No to w Warszawie wychodzi mi tak 9, 10, na ekspresówce 8, autostrada też jakieś 9. Ale to jest naprawdę taka bardzo spokojna jazda, bo tutaj 12, 13 mam non-stop, da się więcej. Tylko z drugiej strony no 333 konie i poniżej 5 sekund do setki. 5. Dla mnie te wartości są, to źle brzmi, bo to jest dużo, ale na to, co ten samochód potrafi, spoko. Dalej, same własności jezdne, jak to skręca. Może nie w komforcie, ale już w performance. Zakręty. Ja też miałem takie fajne porównanie, bo ostatnio przesiadałem się do kilku samochodów.
I te kilka samochodów były takie, że one nawet fajnie się prowadzą. I potem wsiadłem tutaj i szczęka tak. Nie odbierzcie tylko, że to jest sportowy samochód, że ja coś takiego mówię, taki prawdziwy sportowy. Nie jest. Natomiast to prowadzenie tej Cupry, coś fantastycznego. Jakieś łuki, takie dróżki i ten samochód, no bajka. Ale dobra, to teraz zepsuję zabawę wszystkim tym, którym się ta maszyna spodobała, bo posłuchajcie, ile takie cacko kosztuje. O ile cena 150-konnego Formentora startuje z poziomu 141 400 zł i nawet dwulitrowe, 204-konne TSI z napędem na 4 koła można kupić już od 173 700, to uwaga, katalogowo cena dzisiejszego bohatera startuje od 243 500 zł, a po doposażeniu we wszystkie bajery, wydechy, lakiery, pakiety, cena testowanego egzemplarza to, jeszcze raz uwaga, dokładnie 312 102 zł. No i właśnie, samochód, który jest naprawdę do wszystkiego. Jeśli się tutaj zmieścicie, może pod tym warunkiem, to macie samochód komfortowy na co dzień. Dziecko, przedszkole, żona, gdziekolwiek. Chcecie na tor, to macie nawet tryb drift. Chcecie pojeździć szybciej, to macie poniżej 5 sekund. To jest auto, które łączy tak skrajne rzeczy, które wydaje się, że się nie da ich połączyć. Komfort, sport, burczący wydech i w miarę cicho. To jest samochód dla takiej osoby jak ja, która potrzebuje często pojeździć normalnie, kogoś tam rozwieźć, a wraca, no i chce tej żyłki sportowej. Tylko ta rzecz, o której przed chwilą powiedziałem, cena. No 300 tysięcy, nawet więcej. Cupra, zrobiliście niesamowicie dobry samochód. I cenowo podchodzimy pod premium. Tu się wszystko rozegra. Samochód dla, w tej wersji, mega specyficznego klienta, który jeśli się na niego zdecyduje, to powinien być niesamowicie zadowolony. Dajcie znać, co myślicie o takiej Cuprze. I też jestem ciekawy, jak już teraz mamy te Cupry VZ pluginy i taka Cupra prawdziwy VZ. No to takie pytanie do Was, czy te pluginy to się powinny nazywać VZ, czy może nie do końca? Dwa zupełnie inne samochody. Czekam jak zawsze na Wasze opinie w komentarzach, pogadajmy sobie o tym. No i też po raz 1582 poproszę, jak macie sekundę, ocencie ten materiał, bardzo, bardzo, bardzo mi tym pomagacie. No i może ktoś sobie nawet ten kanał zasubskrybuje. A ode mnie na dzisiaj byłoby to już tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć!